Aby stworzyć swój pierwszy portfel w aplikacji Portfeo, wystarczy kliknąć przycisk Dodaj portfel i tutaj mamy dwie możliwości. Pierwsza z nich to własnoręczne tworzenie portfela, dodawanie odpowiednich aktywów, czy też tworzenie własnych instrumentów i następnie dodawanie ich do portfela. Natomiast drugie rozwiązanie to import gotowego pliku. Może to być nasz własnoręcznie stworzony Excel, który do tej pory prowadziliśmy, a mogą to też być raporty wygenerowane z naszych kont brokerskich, które pozwolą nam na szybkie wprowadzenie właśnie poprzez funkcję importu naszych transakcji do aplikacji Portfeo. Ja na temat importu stworzę osobny dział, jeśli chodzi o instrukcję, a teraz poświęcę swoją uwagę portfelowi tworzonemu od zera. Wpisujemy nazwę portfela. Możemy wybrać dla niego odpowiedni kolor i dodajemy portfel. Naszym oczom ukazuje się kolejny samouczek, który wyjaśni podstawowe funkcje, jakie mamy do dyspozycji w aplikacji Portfeo.